Maja.
Wszystkich widzicie już? Babci, dziadku? Tak, ale nie skacz. Witam serdecznie Państwa na uroczystości i zapraszamy na nasze pierwsze występy. Dobra.
Przyjechała zima biała, dużo śniegu nasypała. Biały puszek z nieba leci, więc się cieszą wszystkie dzieci. Zima, zima, zjeżdżamy na sankach. Zima, zima, lepiej kolanka. Zima, zima, rzucamy śnieżkami. Zima, zima, baw się razem z nami. Przyjechała zima biała, dużo śniegu nasypała. Biały puszek z nieba leci, więc się cieszą wszystkie dzieci. Zima, zima, zjeżdżamy na sankach. Zima, zima, lepimy szalanka. Zima, zima, rzucamy śnieżkami. Zima, zima, baw się razem z nami.
Kasia, Kasia, popraw Marysię, bo Mai nie widać. No, no, tak, teraz. Tak się zachmurzyło. Głośno śpiewamy, głośno.
Tak się zachmurzyło, słonko się ukryło. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Pada, pada śnieżek biały, dawno go nie było. Chodźmy na saneczki, chłopcy i dzieweczki, pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pojedziemy wszyscy razem z wysokiej góreczki. Pędzi I się nie boimy, aż tu nagle na ziemię wszyscy leżymy. Aż tu nagle na ziemię i wszyscy leżymy.
Chcę ci powiedzieć,
Babciu kochana, że jesteś dla mnie jak druga mama.
Ty mnie
rozumiesz potrzebujesz,
i potrzebujesz, ty prezentami
nie
Czternastka.
Babcia, gdzie jest dziadek?
Prosimy o wykonywanie zadań codziennie robią.
Babcie tupią, tupią.
Tupiemy babcie! Babcie tupią!
Powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My
Babcie klaszczą!
Powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz dwa, mocno trzy. My skaczemy, raz, dwa, trzy, teraz dwa, mocno trzy.
No, babcie podskakują!
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Ale całuski dostajecie teraz. Kasia już.
Powiem ci, jesteś, a przy tym wyrost. Kocham
Kocham cię bardzo.
Musisz to. Jesteś najlepszy w całym
Na świecie.
Babcia już od
Rana pięknie podśpiewuje, po domu się krząta, obiadek gotuje. Po domu się krząta, obiadek gotuje. Dziadziuś na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały. Babcia jest kochana, a dziaduś wspaniały. Babcia jest kochana, a dziaduś wspaniały. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyją nam.
I ukłon.
To ja teraz zaproszę wszystkie babcie tutaj do nas na naszą e, przysłowiową scenę. Wszystkie babcie zapraszamy do wnucząt.
Ala wie, bo ona tańczyła dzisiaj.
Uwaga, skrzydełka i kuperki. I głośno kwaczymy. Kwa, kwa. Dzióbeczki, skrzydełka i kuperki. Kwa, kwa, kwa. Ale głośno kwaczymy, kochane babcie. Kuperki i kwa, kwa. Brawo! Jeszcze raz. I kuperki. Kwa, kwa. A teraz idziemy w kółeczko w prawą stronę. Idziemy, idziemy, będzie coraz prędzej. I teraz do środeczka. I jeszcze raz do środka. I puszczamy rączki i zaczynamy od początku. Dzióbeczki, skrzydełka i kuperki. Kwa, kwa, kwa. No dzieci pomagają kwakać. Kwa, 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 kwa. I jeszcze raz głośno. Kwa, kwa, kwa. I do środka. Nie.
Musimy duże dziewczyny zrobić.
I w drugą stronę. I uwaga, uwaga, zapraszamy do środka tego naszego wspaniałego kółeczka dwóch dziadziusiów. Do środka kółeczka wchodzi, a my podajemy sobie rączki i pięknie, głośno śpiewamy tak.
Tu nie rób takiego blisko.
Idziemy w prawą stronę, kółeczko kręci się w prawą stronę i pięknie śpiewają dzieci.
Mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Mniam, mniam. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina niedźwiedź łapie. No i dziadziusiowie łapią jakieś nowe niedźwiadki. No proszę, nowe niedźwiadki wchodzą do środka, kucają, zamykają oczka. A my w drugą stronę skręcimy się śpiewając. W drugą stronę, w drugą stronę kółeczko idzie. Dziadziusiowie zamykają oczy. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. Pierwsza godzina niedźwiedź śpi. Druga godzina niedźwiedź chrapie. Trzecia godzina niedźwiedź łapie. I każdy, że, każdy ze środka łapie nowego niedźwiadka, a sam wchodzi do dużego kółeczka. Nowe niedźwiadki są
Ale dobre,
Jeszcze raz, jeszcze Julcia. Julia, Julia.
No mów ser.
Proszę się częstować. Proszę bardzo.
Kuba, ale ty lubisz ciasteczka. Kubusiu.
Proszę, Kubuś.
Ty lubisz ciasteczka?
Proszę, Kubuś, weź sobie. Malutkie. No weź.
Pyszne jest.
Proszę się sokiem częstować, bo też jest więcej nalane dla Państwa.
Dziadek, babcia.
No soczek wypij, Kubuś.
Cześć, stójcie, dzianie. Stoicie i stoicie i...
Gaduła. Gaduła. Tu jest sok też czysty.
Dziękuję, dziękuję, kaca nie mam.
No ale gorąco tam było, wie pan, pić się chce. Proszę się częstować sokiem.
Kuba, to zjedz chociaż troszkę.
Tak, soczek.
Tak jak nie śmie, te babcie dzieci, dzieci to jest.
Oj, te babcie takie nieśmiałe. Takie śmiałe, a babcie nieśmiałe. Dziękujemy. Marysiu, który soczek pijesz też? Proszę bardzo. Proszę. Dla Marceli tutaj. Tu może dolejemy jeszcze. Proszę.
Bardzo dobre ciasteczka.
Właśnie. Tam do pan. Dokładka, Dokładkę soczku?
Już to połóż, później pani
Soczku proszę. Ale dziadkowie nieśmiali, ja nie wiem. Proszę.